Sprzedając na Allegro, niezależnie czy robisz to dopiero od kilku miesięcy, czy robisz to już kilka lat, na pewno zgromadziłeś jakieś dane, chociażby dane ze szkoleń, jakieś notatki, informacje o trendach, o konkurencji itd., itd. W tym materiale pokażę Ci 3-etapowy proces, jak te dane możesz przetworzyć i wykorzystać w kontekście zwiększania swojej zyskowności. Całość połączymy sobie ze sztuczną inteligencją. Zapraszam do oglądania. Przejdźmy zatem do pierwszego etapu naszego procesu. Powinniśmy w pierwszym etapie zebrać jak najwięcej informacji. I tak jak mówiłem we wstępie, no jeśli masz już jakieś dane, najlepiej, żeby one były spisane w formie przyjaznej komputerowi, czyli no jeśli masz notatki, no to porób zdjęcia i wyciągnij z nich po prostu tekst za pomocą dostępnych narzędzi, tak żeby to wszystko było w formie takiej e-papierowej, że tak powiem. I tu masz przykładowe moje dane wejściowe, na przykład najniższe prowizje na Allegro, konwersje w różnych kategoriach, plik z trendami w różnych kategoriach, jakiś top sprzedawcy, prompty, których używam, checklista do audytów kont, czyli co warto zrobić, żeby sprawdzić, co poprawić na koncie, jakieś strategie i tak dalej, i tak dalej. I to jest cały etap pierwszy, to są oczywiście przykładowe dane. W drugim etapie to, co możesz z tymi danymi zrobić i czego większość sprzedawców nie robi, to po prostu wrzucić te dane do dowolnego systemu, który będzie mógł w oparciu o te dane dawać Ci konkretne wskazówki, rekomendacje. Mam tutaj na myśli dowolną aplikację, narzędzie, które współpracuje ze sztuczną inteligencją. I ja na przykład korzystam z Claude'a. W Claudzie mamy taką opcję, że możemy wszystkie te nasze notatki dodawać, niezależnie czy to jest format tekstowy, czy PDF, czy nawet dysk Google'a. Więc wszystkie te informacje możemy dodawać i w oparciu o te informacje możemy zadawać pytania, tworzyć jakieś konwersacje, mniej lub bardziej rozwinięte. Tak jak tutaj na przykład zadałem pytanie, bazując na dostępnych danych, wskaż największego sprzedawcę na Allegro, podając link do jego konta, tak? No i wskazał mi od razu obroty, za jaki okres, wskazał, że ten sprzedawca sprzedaje w kilku kategoriach i mam konkretnie podaną już odpowiedź. Czy tak jak tutaj, chcę rozszerzyć asortyment, przeanalizuj dokumenty dotyczące prowizji od sprzedaży i daj znać, gdzie te prowizje są najniższe. Oczywiście jakbym w tym projekcie bazowym dodał też informacje o tym, co ja robię, dał informację o tym, jak wygląda moje konto, czyli jakieś zrzuty ekranu, też znowu jakieś pliki PDF, to o to wszystko mógłbym odpytywać i w oparciu o to dalej rozwijać swoją sprzedaż.
No i teraz jaki jest problem? Problem jest teraz taki, że większość z Was tych danych posegregowanych, poukładanych nie posiada. Czy jakichś transkrypcji ze szkoleń, czy notatek, czy innych informacji tego typu. I oczywiście rozwiązaniem może być to, że tak jak mówiłem, część tych Waszych notatek i tak dalej po prostu będziecie sobie transformować na takie pliki, które będziecie tu wgrywać i powoli budować tą bazę. Natomiast my podczas szkolenia Wspólne Żniwa 7 te wszystkie informacje typu transkrypcje tych szkoleń, właśnie notatki takie jak chociażby tutaj Wam przedstawiłem i tak dalej, po prostu Wam w tej dostępnej formie przekażemy, tak żebyście tymi notatkami mogli nasycić tą sztuczną inteligencję i w oparciu o to na przykład korzystać z naszej listy spisanej, gdzie mamy na przykład metody top sprzedawców, gdzie mamy inne informacje istotne z perspektywy zwiększenia przychodów na Waszym koncie. Dlaczego warto nam zaufać? Dlaczego nasze dane mogą być przydatne? No i tutaj zobaczcie, to są zdjęcia, jakieś rekomendacje sprzedawców i case study, które wynikają z naszych współprac, z naszych kompetencji. Tych współprac mamy już za sobą, można powiedzieć, że kilkanaście tysięcy, więc sporo sprzedawców i sporo projektów jest już za nami. I całą tą wiedzą podzielimy się właśnie na szkoleniu Wspólne Żniwa, gdzie w przystępnej formie i właśnie dla Was, jako dla uczestników, będziecie mogli wysłuchać naszych porad, naszych rekomendacji. Mam tutaj na myśli moje porady i porady innych 6 osób, a także będziecie mogli później te porady z tych porad skorzystać na przykład do i prostych, i bardziej złożonych rozmów ze sztuczną inteligencją. No bo jak tutaj też zauważyliście, elementem na przykład, który tu pokazałem, są prompty. Tych promptów mam około 30, którymi się też na przykład w ramach programu Wspólne Żniwa z Wami podzielę. Więc jeśli jesteście zainteresowani, to wbijajcie na stronę Wspólne Żniwa 7, pierwszy link w opisie tego materiału. Sprawdźcie dostępne pakiety i dołączcie do szkolenia, które pokaże Wam, jak transformować rzeczywiście ten swój biznes na Allegro, czy też w ogóle na marketplace'ach czy e-commerce w oparciu o właśnie powiązanie danych ze sztuczną inteligencją. Serdecznie zapraszam.